Cześć. Po bardzo długiej przerwie skończyłem w końcu foliaka i w większości ścieżkę wokół niego. Jedyne co, to jeszcze muszę uzupełnić ziemią. Stelaż wymieniłem się za coś innego z sąsiadką. Także stelaż był. Dorobiłem tylko te ramki, tak żeby z jednej strony móc zrobić drzwi, z drugiej strony móc zamocować lufcik. Zaraz tam jeszcze przejdziemy. Dodałem jeszcze linki, które podtrzymują folię, żeby w razie deszczu nie obwisało. Otwór musiałem trochę zwęzić, właśnie pod kątem drzwi. Taczka ma 60, wejście jest na wprost ścieżki pomiędzy grządkami i drzwi otwierają się w tą stronę, więc idąc z taczką, czy to z tej, czy to z tej, czy z wodą, spokojnie jestem w stanie tutaj podejść. Dobra, wychodzę, bo się ugotuję. Na razie to zamkniemy. Dobra, no i co? No i tutaj jak widać ścieżka nie jest jeszcze zafugowana, jest na razie obrzucona ziemią, którą muszę rozdrobnić tak, żeby właśnie weszła pomiędzy szpary. Sam lufcik jest nie na zawiasach, tylko na paskach parcianych. A tutaj jest gwózdek, który jeśli sobie przekręcimy go, to możemy go użyć albo jako zabezpieczenie przed nadmiernym otwieraniem, a tak naprawdę po prostu go zostawiać, bo nie ma sensu tego blokować. To jest specjalnie tak zrobione, żeby w razie czego sobie trochę chodziło, chociaż może jednak dodam tutaj gwózdek i blokadę. No ale pomyślimy, na razie na pewno jest taki wrzątek, że warto to zostawić otwarte. Mam nadzieję, że z jednej strony wystarczy. I co jeszcze muszę dorobić? Teoretycznie jakąś blokadkę na otwarte drzwi. Wiadomo, że w tej temperaturze nie będę, zwłaszcza, że mam pustą, nie będę jej trzymał zamkniętej obecnie. No chyba, że chcę wysuszyć kompletnie te trawska. Teoretycznie to się tutaj kończy idealnie, jak jest wcięcie w grządce, więc wystarczyłoby coś dać do grządki i blokować. Ewentualnie kłaść po prostu jedną taką beleczkę sobie zostawić jako blokadę. Ale nie wiem. Dobra, w sumie niech się ugotują.
No, tak jak widać, nie jest to super szczelne, jest szpara. Zastanawiałem się nad tym, żeby dać tutaj folię, tą folię wydłużyć, żeby zachodziła na to. Ale zawsze mogę to jeszcze dorobić. Na chwilę obecną zostawiam tak. Roślin i tak tam nie ma. To będzie miało znaczenie wczesną wiosną. Ewentualnie mogę zawsze zrobić tak, żeby zrobić tutaj z folii taką jakby zakładeczkę, taki bąbelek założyć, przybić wzdłuż całego i będzie robiło jako taka pseudo uszczelka. To też jest jakąś opcją. Się okaże. Dobra, na razie zostawiam to tak jak jest. I następnym razem będę musiał ogarnąć do końca ścieżkę, to znaczy zasypać ziemią te otwory, przekopać ten kawałek i w końcu powsadzać tutaj truskawki, które już czekają 1,5 roku na wsadzenie. No, dobra, tyle. Dzięki, hej.